To jest Wielki Podcast Maturalny, Twoje źródło wiedzy o maturze. Darmowe notatki do matury wysyłamy w każdy poniedziałek o godzinie 19. Zapisz się bezpłatnie na www.wielkapowtórkamaturalna.pl/podcast.
Dziś pora na podsumowanie i pożegnanie. Przez kilka ostatnich miesięcy miałam przyjemność przygotowywać dla Was te podcasty. Egzamin maturalny spędza sen z powiek niejednemu maturzyście. Z jednej strony to zrozumiałe, bo każdy egzamin wiąże się z niepewnością czy obawą. Z drugiej strony boimy się tego, czego nie znamy. Wystarczy więc dobrze coś poznać, aby pozbyć się większości obaw. Treści omówione w podcastach mają za zadanie pomóc Wam w przygotowaniu się do egzaminu maturalnego. Liczę, że skorzystacie z tej formy pomocy. W podcastach dotyczących epok literackich znajdziecie podstawowe informacje o nich, a więc nazwy, ramy czasowe, filozofię epok, główne idee i charakterystyczne pojęcia. Jest to wiedza niezbędna dla pełnego zrozumienia treści i sensu lektur, a także ich interpretacji. Nieodłącznym elementem egzaminu maturalnego z języka polskiego jest wypracowanie argumentacyjne. W podcastach znajdziecie informacje, jak zbudować taką wypowiedź, jak skonstruować dobry argument, co oznacza odwołanie się do utworu, jak zbudować wstęp i zakończenie, jak zadbać o kompozycję i spójność pracy. Znajdziecie również wskazówki, jak przygotować się do testu pisemnego i notatki syntetyzującej. Z tymi informacjami zwiększycie swoje szanse na zdobycie możliwie największej ilości punktów na egzaminie maturalnym. W prosty i przystępny sposób odkryliśmy sekrety poleceń egzaminacyjnych, zarówno pisemnego, jak i ustnego egzaminu. Powtórzyliśmy również takie zagadnienia jak kategorie estetyczne, konwencje literackie, konteksty z przykładami, toposy, różnice między symbolem i alegorią. Znajdziecie tu również zagadnienia językowe, na przykład funkcje języka, style funkcjonalne, środki stylistyczne. Omówiliśmy przykładowe motywy, lektury, bohaterów, które warto znać do matury i wiele jeszcze innych treści. Zachęcam Was do odsłuchania i korzystania z tej formy pomocy. Tyle ode mnie. Reszta w Waszych rękach, a w zasadzie w głowach. Pamiętajcie, nie taki diabeł straszny, jak go malują. Wiecie, co trzeba napisać, wiecie, co trzeba powiedzieć, wiecie, jak to zrobić. Pozostaje uwierzyć Wam we własne siły i w to, że szczęście sprzyja tylko tym, którzy wierzą w siebie i w swoje możliwości.
Zatem, kochani, życzę Wam twórczego bałaganu w głowie, a potem już na egzaminach ogromu szczęścia i trafienia w wymarzone tematy na maturze, abyście z uśmiechem i umysłem pełnym wiedzy przystąpili do swoich pierwszych poważnych egzaminów. Życzę Wam wewnętrznego spokoju. Jeśli pojawi się niepokój, to niech będzie on tylko twórczy. Lekkiego pióra, przytomności umysłu, optymizmu i dużo, dużo wiary we własne siły. Bo pamiętajcie, zwyciężyć mogą tylko ci, którzy wierzą, że mogą. Dziękuję Wam za wszystkie pozytywne reakcje. Trzymam za Was bardzo mocno kciuki. Powodzenia.